Dzień dobry Państwu. Z wykształcenia jestem pedagogiem, prawnikiem, organizatorem pomocy społecznej. Od prawie dwudziestu lat zajmuję się pracą z osobami niepełnosprawnymi, w tym psychicznie chorymi. Dziś jako kierownik Środowiskowego Domu Samopomocy w Cergowej mam zaszczyt zaprezentować Państwu pracę Ośrodka Wsparcia. Ośrodka, który niesie wsparcie i pomoc osobom niepełnosprawnym zarówno w dużych miastach, jak i małych wsiach. Nie byłoby mnie tutaj, nie byłoby Państwa, gdyby nie nasza chęć pomocy drugiemu człowiekowi, dążenia do poprawy jego zdrowia, warunków bytowych, dążenia do jego rozwoju, realizacji jego potrzeb i marzeń. Potrzeb i marzeń, które nigdy wcześniej nie zostały spełnione. Przykładem na to jest film, właściwie audycja, która została emitowana w programie pierwszym Polskiego Radia, którą Państwo obejrzeli. Powstała ona jako marzenie jednej z naszych uczestniczek, która chciała udzielić zwykłego wywiadu. Z tego wywiadu zrobiła się ogólnopolska audycja. Bohaterami tej audycji są właśnie nasi uczestnicy. Są to osoby niepełnosprawne pochodzące z terenu gminy Dukla oraz gminy Miejsce Piastowe i Chorkówka. Nasz dom przyjmuje osoby niepełnosprawne, zarówno psychicznie chore, upośledzone umysłowo, jak również wykazujące inne zaburzenia psychiczne. Czyli zgodnie z nowym rozporządzeniem jest to dom typu mieszanego A B C. Dom jest elementem realizowanej w gminie strategii rozwiązywania problemów społecznych, jak również autorem i głównym realizatorem Gminnego Programu Ochrony Zdrowia Psychicznego Gminy Dukla.
Zgodnie z obowiązującymi przepisami, to jest ustawą o pomocy społecznej oraz rozporządzeniem w sprawie środowiskowych domów samopomocy, dom taki jest ośrodkiem wsparcia dla osób z zaburzeniami psychicznymi, które w wyniku upośledzenia niektórych funkcji organizmu lub zdolności adaptacyjnych wymagają pomocy do życia w środowisku rodzinnym i społecznym, w szczególności w celu zwiększenia zaradności i samodzielności życiowej, a także ich integracji społecznej. To są również główne zadania, które ma do spełnienia każdy środowiskowy dom. Zwiększenie zaradności i samodzielności życiowej oraz integracji społecznej. Środowiskowy dom jest placówką, która jest jak gdyby na dole hierarchii tych wszystkich placówek, które mają pomagać osobom niepełnosprawnym. Jest taką podstawową placówką, w której uczestnicy mają nabywać podstawowe czynności dnia codziennego, uczyć się życia w rodzinie, w społeczności lokalnej. Przejście po zakończeniu etapu pobytu w środowiskowym domu jest możliwe do innych placówek, takich jak na przykład zakładów aktywności zawodowej, czy podjęcia zatrudnienia w zakładach pracy chronionej lub na otwartym rynku pracy. My jesteśmy tą podstawową placówką, która ma uczyć tej zaradności, samodzielności. Tym działaniom służą prowadzone w każdym środowiskowym domu treningi. Treningi są prowadzone w zależności od potrzeb, w związku z tym, że grupa osób, które przebywają w takich środowiskowych domach, jest bardzo różna, muszą być prowadzone w większości w sposób indywidualny, dobrany do potrzeb i oczekiwań zarówno uczestnika, jak i jego rodziny. W związku z tym każdy uczestnik ma opracowany indywidualny plan pracy, który jest realizowany w danym okresie. U niektórych osób potrzebna jest całkowita nauka podstawowych czynności, u niektórych tylko podtrzymywanie bądź rozwijanie <clears throat> nabytych wcześniej, które w wyniku choroby utracili.
Główne formy pracy, jak już wspomniałam, to są właśnie te treningi. Pracujemy poprzez realizację treningów funkcjonowania w życiu codziennym, gdzie uczymy podstawowych czynności dbania o wygląd zewnętrzny, o higienę. Uczymy gotowania, przygotowywania prostych czynności, gospodarowania własnymi środkami, uczymy prostych czynności praktycznych. Ważny jest również trening interpersonalny i rozwiązywania problemów, gdyż każdy człowiek ma własne problemy, zarówno pobyt w rodzinie, jak i w grupie, którą tworzymy w środowiskowym domu, wywołuje różne, różne konflikty. Musimy u- uczyć osoby nazywania ich uczuć, oczekiwań, pragnień, tak żebyśmy tworzyli wspólną rodzinę. Bardzo ważny, bardzo lubiany przez uczestników jest trening spędzania wolnego czasu. W ramach tego organizujemy wyjścia, wycieczki, różne wyjazdy, organizujemy konkursy. Nasi uczestnicy bardzo lubią jeździć do zaprzyjaźnionych domów, brać udział w konkursach organizowanych przez ośrodki kultury, śpiewać, występować, tańczyć. Również tutaj organizujemy już od kilku lat wspólnie z ośrodkiem sanatoryjnym konkurs na najładniejszą kartkę, gdzie jest duże zainteresowanie, bo ponieważ pierwszą nagrodą jest dziesięciodniowy pobyt w ośrodku Górnik w Iwoniczu Zdroju wraz z opiekunem. W ramach naszej pracy udzielamy również poradnictwa psychologicznego i prawnego, socjologicznego. Poradnictwo jest udzielane nie tylko naszym uczestnikom, ale również członkom ich rodzin. Okazuje się, że rodziny bardzo potrzebują tego wsparcia i jesteśmy otwarci na to. Naszym zadaniem jest również pomoc w dostępie do niezbędnych świadczeń zdrowotnych. I tutaj właśnie chciałam zaznaczyć, że ta pomoc wcale nie jest taka łatwa. Zarówno pomoc z naszej strony, jak i dostępność do tych usług psychiatrycznych jest bardzo utrudniona. Tutaj pan doktor mówił, że to jest średnio trzydzieści dni. U nas w Krośnie jest co najmniej trzy miesiące. Tutaj koleżanki mi podpowiadają, że jest i cztery. Więc bardzo utrudnione jest Dostanie się do lekarza. Mamy takie przypadki, gdzie potrzebna jest ta pomoc, interwencja na bieżąco, żeby nie doprowadzić do tego, że osoba wyrządzi szkodę w środowisku i musi być hospitalizowana. Bardzo cieszymy się z efektów naszej pracy. Efekty te są zarówno współmierne, widoczne, jak niektóre są niewymierne. Takim efektem, efektem wymiernym jest na pewno obniżenie częstotliwości pobytu tych osób na oddziałach zamkniętych, zmniejszenie konieczności kierowania ich do domów pomocy społecznej specjalistycznych, jak również zmniejszenie częstotliwości ilości przyjmowanych leków. W ramach terapii w naszym ośrodku uczestnicy zmieniają się, zmieniają się, można powiedzieć, pod każdym względem, zarówno zewnętrznym, gdyż dbamy o ich wygląd zewnętrzny, uczymy ich zasad higieny, jak również nabywają pewność siebie, uczą się nazywać własne potrzeby, własne dążenia, realizują oczekiwania. Również nabywają mnóstwo umiejętności, które wcześniej może były stłumione, może były niedostrzeżone, może po prostu nie mieli możliwości realizowania. Uczą się malować, haftować, dużo wykonują prac takich naprawczych z drewna, ze sznurka, tworzą piękne prezenty, dla, które mogą być ozdobą ośrodka, również dają róż, na różnych okazjach swoim rodzicom, gdyż takie u nas są organizowane święta rodzinne. Rodziny ich spostrzegają wówczas w innym świetle, widzą, że nie są tacy niezaradni i chorzy, tylko że są do czegoś zdolni, że coś potrafią. Wzrasta ich wartość w oczach rodziny i społeczeństwa. Jednakże takim najważniejszym efektem tej naszej pracy jest zaspokajanie właśnie potrzeb tych naszych uczestników, chęci bycia w grupie, zabawy, wymiany własnych doświadczeń.
W środowiskowym domu osoby niepełnosprawne znajdują szacunek, zaufanie, dom, rodzinę, odzyskują człowieczeństwo. Przez wzajemną akceptację, pomoc nie czują się wyobcowani i niekochani. A tam, gdzie jest miłość, nie ma cierpienia. Dziękuję.